Zapraszam na drugą część filmiku, w którym omówię pozostałe znaki zodiaku. Pozostały nam do omówienia bliźnięta, strzelec, koziorożec i skorpion. I tymi znakami teraz się zajmiemy. Zapraszam. Co czeka bliźnięta w roku dwa tysiące dwudziestym? Jaki ten rok będzie dla zodiakalnych bliźniąt? Coś się wydarzy. Jaki będzie rok dwa tysiące dwudziesty dla zodiakalnych bliźniąt? Aż się uśmiechnąłem, bo dla zodiakalnych bliźniąt wylosowałem kartę kochanków. Jest to o tyle ciekawe, że tej karcie odpowiadają właśnie zodiakalne bliźnięta. Że karta kochanków jest związana ściśle ze zodiakalnymi bliźniętami. Co to może oznaczać? Miłość, związki. Jeszcze zobaczymy w drugiej karcie na związki, jak to, jak to będzie wyglądać. No, bliźnięta często mają problemy z podjęciem decyzji. Jest to jakby najsłabsza strona tego, tego znaku zodiaku i bardzo możliwe, że tak będzie w tym dwa tysiące dwudziestym roku, że staną przed, przed decyzją, której nie będą mogły podjąć, czy będą, będą się wahać, czy będzie trudno podjąć. Wylosujmy może po, po karcie na życie zawodowe, a później na związki. To połączymy z, z pierwszą kartą, będziemy wiedzieli, do czego się ona odnosi. Co czeka zodiakalne bliźnięta w roku dwa tysiące dwudziestym w sprawach uczuciowych i związkach. Jak będzie wyglądało życie zodiakalnych bliźniąt uczuciowe. Jeśli chodzi o życie uczuciowe, no to wylosowałem niestety kartę wisielca. Osamotnienia takiego, jeśli chodzi o życie uczuciowe, zawieszenia, czyli albo samotność, te, te bliźnięta zodiakalne, które były bez partnerów, czy zakończyły te, te, te związki, to raczej mogą się spodziewać, nie, mogą, nie muszą się spodziewać przełomu, może nie nastąpić przełom w tej, w tej materii. Z kolei może być jakieś no, zawieszenie w związkach, w których, w których, w, w których już są. No. I stąd właśnie te, te problemy z tym, z, z podjęciem tej decyzji, o czym mówiłem e, wcześniej. Czy zakończyć ten związek, czy rozpocząć nowy. E, no bardzo możliwe, że tego rodzaju refleksje czekają zodiakalne bliźnięta. Zobaczymy, zobaczmy, co w pracy, co się wydarzy w życiu zawodowym, pracy i finansach. Co czeka zodiakalne bliźnięta w sprawach związanych z pracą i z finansami w roku dwa tysiące dwudziestym. Praca i finanse.
O, raczej zastój. Raczej zastój, o czym mówi, mówi czwórka mieczy. Czyli możliwy zastój w sprawach, w sprawach finansowych, możliwe raczej trwanie w tym, w tym, co jest. Raczej nie widziałbym w tej karcie spektakularnych awansów, spektakularnych sukcesów. Bardzo możliwe, że trzeba będzie zająć się swoim zdrowiem, że no, trzeba będzie skorzystać z, z, z pomocy lekarza. Generalnie taki rok może być... Ta karta kochanków, no właśnie, ona może zapowiadać czasami miłość, związki, czy to związek z, z jakąś osobą, czy, czy, czy firmą, ale często może mówić o takim wstrzymaniu, takim, tak, takim, e, takim balansie, kiedy, kiedy nie można podjąć de, de, decyzji, kiedy tkwi się w, im, w impasie. E, I mam wrażenie, że e, drogie bliźnięta, będziecie musiały w roku dwa tysiące dwudziestym się z tym zmierzyć. Życzę Wam, żeby, żebyście wyszły z tego sukcesu, żeby się wszystko udało, żebyście rozwiązały swoje problemy jak najlepiej. Co czeka zodiakalne strzelce? Wylosujmy kartę dla zodiakalnego strzelca na rok dwa tysiące dwudziesty. Zodiakalne strzelce. Co czeka zodiakalne strzelce w roku dwa tysiące dwudziestym? Co czeka zodiakalne strzelce w roku dwa tysiące dwudziestym? Co czeka zodiakalne strzelce w roku dwa tysiące dwudziestym? Coś się skończy, coś się zacznie nowego. Eee, drogie strzelce, być może trzeba będzie jakiś rozdział zakończyć, żeby, żeby rozpocząć nowy. Tak już jest w naszym ludzkim życiu, czy w ogóle w świecie, w świecie natury, że coś musi skończyć, żeby mogło powstać coś nowego. Jakby trzeba przestrzeni, coś musi się usunąć, żeby mogło powstać coś, coś nowego. I taki właśnie może być dla Was ten rok dwa tysiące dwudziesty. Zobaczmy, co się wydarzy w sprawach zawodowych. Co się, jak będzie, co się wydarzy w życiu zawodowym strzelca. Co się wydarzy, co czeka strzelcy w sprawach zawodowych w roku dwa tysiące dwudziestym. Kwestie zawodowe, praca, kariera, pieniądze w roku dwa tysiące dwudziestym. Ech.
Wylosowana karta to diabeł. Nie taki diabeł straszny, jak, jak, jak go malują. Diabeł niekoniecznie oznacza w tarocie złego ducha, demona, więc bardzo proszę, nie wpadajcie w panikę. No ale dobrze jest się liczyć z tym, że w tych sprawach zawodowych diabeł dla mnie osobiście zawsze, czy najczęściej oznacza jakby taką niewolę, jakby, jakby takie, taki kierat, jakby taką sytuację, w której się tkwi i z której trudno wyjść, w której tkwi się jakby trochę wbrew woli, w której jest się wyzyskiwanym. Więc diabeł w sprawach związanych z, z pracą może mówić o pracy, w której jest się wyzyskiwanym, w którym, w której no może nie dostrzega się naszych dobrych stron, nie, nie dostrzega się naszych sukcesów, nie dostrzega się naszych osiągnięć, w której nie jesteśmy dostatecznie e, nagradzani, tak? E, diabeł często też mówi o uwikłaniu się w pożyczki, kredyty i kłopoty z, z, ze spłacaniem, więc co mogę poradzić, to też, kochane strzelce, żebyście zwróciły na to uwagę i, i nie zaciągały ochoczo i niefrasobliwie kredytów, pożyczek i nie popadały w długi, czego Wam serdecznie życzę. Sprawdźmy życie osobiste i uczuciowe w roku dwa tysiące dwudziestym. Jak będzie wyglądać życie osobiste i uczuciowe zodiakalnych strzelcy w roku dwa tysiące dwudziestym. Będzie wyglądać życie uczuciowe i osobiste strzelcy w roku dwa tysiące dwudziestym. Eee, bardzo możliwe, że coś się skończy w tym życiu e, uczuciowym. Tak jak mówiłem, na co wskazywała pierwsza, e, pierwsza karta. Coś będzie się musiało skończyć, żeby mogło, mogło powstać coś nowego, czyli na zasadzie coś się kończy, co, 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 coś się zaczyna. Na tym niestety czy stety oparte jest ludzkie życie. Mamy energetykę jakby śmierci, zniszczenia tego miejsca, które zostaje wypełnione, zostaje oczyszczone czy opustoszone po to, żeby mogło powstać coś, coś nowego. Czyli czasami no, trzeba ruszyć w dalszą drogę, rozpocząć nowy rozdział w życiu, Pie- uprzednio ten pierwszy rozdział zamknąć, pożegnać się, klucz, zamknąć na kłódkę, klucz wyrzucić za siebie, no i ruszyć po prostu w dalszą drogę. Kochane strzelce, życzę Wam w roku dwa tysiące dwudziestym wszystkiego dobrego. Następny znak koziorożec. Zobaczmy, co czeka koziorożce w roku dwa tysiące dwudziestym. Co czeka koziorożce w roku dwa tysiące dwudziestym. Co czeka koziorożce w roku dwa tysiące dwudziestym.
Wylosowana karta to gwiazda. A więc nie powinno, nie powinno być źle, przynajmniej na podstawie tej pierwszej karty można domniemywać. Jak, mów, jak już mówiłem w dzisiejszym programie, w pierwszej części filmiku, gwiazda mówi zawsze o odbudowywaniu, o podnoszeniu się, o, o dźwiganiu się jakby z upadku. Dosłownie mówi o nadziei. Karta to jest karta, gwiazda to jest karta, um, karta nadziei. A więc miejcie nadzieję, drogie kochane koziorożce, w roku dwa tysiące dwudziestym. Życzę, żeby wszystko się poukładało po waszej myśli. Zobaczymy, jak to się odnosi do najpierw może spraw uczuciowych. Co czeka koziorożce w sprawach uczuciowych w roku dwa tysiące dwudziestym? Co czeka koziorożce w sprawach uczuciowych w roku dwa tysiące dwudziestym? Co czeka koziorożce w uczuciach w roku dwa tysiące dwudziestym? Bardzo możliwe, że staniecie przed jakimś wyborem. Wielu z Was może stanąć przed, przed jakimś wyborem. Pokazała mi się dwójka buław. Dwójka buław to jest każdorazowo karta wyboru. No często ona pojawia się wtedy, kiedy tkwimy w jakimś związku i poznajemy kogoś, kogoś nowego, czy też może, nie wiem, poznaliśmy dwie nowe osoby i wahamy się pomiędzy nimi i trudno nam się wybrać, trudno nam się zdecydować. Zawsze ta karta tych, tych dwójki buław mówi o problemach z tym, z, z, z tym związanych. Wylosowałem akurat w tym wypadku dwie karty i druga karta to jest ósemka buław, która mówi o rzeczach, które będą się działy bardzo szybko. Czy to będą to jakieś szybkie, przelotne romanse, czy szybkie komunikaty, bardzo możliwe, przez, że przez komunikatory internetowe, przez, przez portale towarzyskie, czy, czy szybkie randki. No tak to wygląda. Sprawdźmy może wobec tego, co Was czeka w finansach i pracy. A zazwyczaj praca i finanse dla mocno stojących na ziemi koziorożców są priorytetem. Sprawdźmy, co czeka koziorożce w sprawach finansowych i w pracy w roku dwa tysiące dwudziestym. Co czeka koziorożce w sprawach zawodowych i w pracy w roku dwa tysiące dwudziestym.
Co czeka koziorożce w sprawach zawodowych i w pracy w roku dwa tysiące dwudziestym? Bardzo możliwe, że zmiana pracy. Bardzo możliwe, że zmiana pracy, bo wylosowałem w tym wypadku dwie karty. To jest Królowa Mieczy, mówiąca o końcu, mówiąca o dosłownie odcięciu, odcinaniu się od starego. I druga karta to jest karta Głupca, czyli wyruszenia w drogę. Czyli bardzo możliwe, że nowe przedsięwzięcia, nowa praca, nowe projekty. No liczcie się z tym, można liczyć się z tym, że albo trzeba będzie zmienić pracę, albo w tej pracy czekają jakieś rozczarowania, które sprawią, że trzeba będzie podjąć nową próbę. Jakiś nowy rozdział, w każdym razie zawodowy. Życzę Wam, kochane koziorożce, w nowym dwa tysiące dwudziestym roku wszystkiego do-, dobrego. No i sukcesów w, w, w nowej pracy. I zostały skorpiony, bo jakoś tak się złożyło, bardzo przepraszam, że troszkę tak chaotycznie omawiam poszczególne znaki zodiaku, nie po kolei. No ale mam, mam nadzieję, że nie jest to dla Was, kochani, jakąś przeszkodą. Sprawdźmy, co czeka skorpiony tym razem, tak? W roku dwa tysiące dwudziestym. Co czeka skorpiony w roku dwa tysiące dwudziestym? Co czeka zodiakalne skorpiony w roku dwa tysiące dwudziestym? Wylosowana karta to sprawiedliwość. Karta kontynuacji. Karta kontynuacji, karta tego, tego co jest. Nie widać, nie widzę w tej karcie jakichś spek- spektakularnych zmian. E, raczej, raczej kontynuację. E, oby to nie była jakaś taka bierność, bo czasami, gdy długo nic się nie dzieje, gdy nie wprowadzamy jakichkolwiek zmian do, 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 do naszego życia, to popadamy w taką stagnację, taką bierność. Ona czasami jest nam potrzebna, czasami spełnia użyteczną rolę, ale gdy trwa zbyt długo, powoduje skostnienie i, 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 i zastój, yy, który w końcu musi, musi się czymś skończyć. Czasami musimy wprowadzić do naszego życia zmiany, wprowadzić jakieś świeże powietrze, tak? Dobrze, sprawdźmy, co skorpiony czeka w miłości i uczuciach. Co się wydarzy w miłości i uczuciach skorpionów w roku dwa tysiące dwudziestym. Miłość i uczucia dla skorpionów w roku dwa tysiące dwudziestym.
Wy, wylosowana karta to siódemka kielichów, czyli uważajcie na umiar, skorpiony. Ta karta jest powiązana ze skorpionem, oznacza Wenus w skorpionie właśnie. I często mówi o takim oddawaniu się rozkoszom, rozkoszom zmysłowym, rozkoszom, rozkoszom seksualnym, bez, bez żadnego umiaru, zamykaniu się jakby w takich przyjemnościach, w, w użyciu, w hedonizmie, w rozkoszach zmysłowych, w rozkoszach seksualnych, które przecież skorpiony jako bardzo zmysłowe bardzo lubią, bardzo preferują. Więc pytanie, czy o to, czy, czy, czy nie warto zachować jakiegoś umiaru w tym wszystkim, tak? Jeszcze jedna sprawa w życiu skorpionów, w życiu uczuciowym, bardzo możliwe, bardzo możliwy powrót do czegoś, co był w przeszłości, do odrodzenia starej miłości, dawnej miłości, czy, czy powrotu do, do dawnego partnera, czy do dawnej partnerki, czy jakiegoś sentymentu do kogoś z przeszłości, czy spotkania kogoś z przeszłości, bo wylosowałem także kartkę, kartę szóstki kielichów, który za, która zawsze mówi o sentymencie, powrocie do czegoś, co było, do czegoś z przeszłości. A co czeka skorpiony w życiu zawodowym? Co czeka skorpiony w życiu zawodowym w roku dwa tysiące dwudziestym? Co czeka skorpiony w finansach i życiu zawodowym w roku dwa tysiące dwudziestym? O, nie powinno być źle. Nie powinno być źle. Czwórka monet. Idealnie wręcz koreluje z tą pierwszą kartą, którą, którą wylosowałem, czyli kartą, jak mówiłem, takiego, takiej stabilizacji, kontynuacji, braku zmian, bo czwórka monet też mówi o, o stabilizacji, o braku zmian, o trwaniu czegoś, co jest dla mnie osobiście. Jest to bardzo pozytywna karta, jeśli chodzi o, o finanse. Mówi o trzymaniu dosłownie pieniędzy, o posiadaniu pieniędzy. Więc Skorpiony, rok finans, w finansach i pracy, rok dwa tysiące dwudziesty nie powinien być dla Was zły. Omówiliśmy zatem już wszystkie znaki zodiaku. Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję za uwagę. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy chcieli poświęcić czas i obejrzeć mój filmik i, i wysłuchać mojej prognozy. Jeszcze raz zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania i tak jak mówiłem na początku, proponowałem, żebyście w komentarzach może podsuwali mi pomysły na, na kolejne filmy, na kolejne programy o to, co chcielibyście usłyszeć, jaką prognozę, na jaki temat, czy może żebym wypowiedział się na prognozy polityczne odnośnie losów świata, odnośnie na przykład tego, Co się wydarzy w polityce no, światowych mocarstw, jak na przykład Stany Zjednoczone czy, czy, czy inne kraje. Co będzie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Iranem, bo tam też jest sytuacja, powiedzieć, że napięta, to nic nie powiedzieć, bo już praktycznie jest sytuacja wręcz militarna, wręcz, wręcz wojenna. To czy chcielibyście, żebym poruszał te tematy, czy, czy, czy może inne? Ze swej strony będę starał się jakby poruszać różne wątki, różne tematy. Zapraszam i dziękuję wszystkim. Miłego wieczoru, miłego popołudnia. Cześć.